Film rozgrywa się w uniwersum Johna Wicka, gdzie poznajemy małą dziewczynkę o imieniu Eve, przebywającą w szpitalu. Cała jest we krwi i wpatruje się w pozytywkę z tańczącą baletnicą w środku. W retrospekcji widzimy, jak Eve spokojnie żyje ze swoim ojcem Javierem, który uczy ją tańca baletowego. Chwali jej ruchy i mówi, jak bardzo przypomina swoją siostrę, choć Eve nie pamięta jej w ogóle. Tego wieczoru dziewczynka siedzi w pokoju, obserwując obracającą się pozytywkę, podczas gdy jej ojciec, którego ciało pokryte jest tatuażami, znajduje się w łazience. Tymczasem na zewnątrz kilku tajemniczych uzbrojonych mężczyzn powoli wynurza się z wody i zaczyna zbliżać się do domu, eliminując strażników jeden po drugim. Javier szybko orientuje się, że coś jest nie tak, więc podejmuje walkę i rzuca granat dymny w kierunku napastników. Następnie każe córce ukryć się w bezpiecznym miejscu i nie wychodzić, na co dziewczynka się zgadza. Potem Javier kontynuuje walkę, lecz mimo ogromnych umiejętności przeciwników jest zbyt wielu. Ostatecznie zostaje schwytany, a wkrótce pojawia się ich przywódca, znany jako kanclerz. Oskarża Javiera o zdradę, mimo że przyjęli go do swojej rodziny i pozwolili mu poślubić córkę swojego klanu. Obwinia go o śmierć żony i ujawnia, że przybyli, aby porwać Eve. Kanclerz wręcza Javierowi pistolet z jednym nabojem i daje mu wybór, może odebrać sobie życie, aby oszczędzić córkę, albo zabić kanclerza, co oznaczałoby śmierć ich obojga. Po chwili wahania Javier decyduje się na samobójstwo, lecz zanim pociąga za spust, jego córka, która potajemnie wszystko obserwowała, krzyczy, zdradzając swoje schronienie. Javier natychmiast otwiera ogień, by ją chronić, a kanclerz ucieka. Javierowi udaje się zabić większość napastników, lecz jeden z nich powala go na ziemię i próbuje dobić. Wtedy Eve chwyta broń jednego z martwych mężczyzn, zauważa dziwny znak na jego dłoni i bez wahania strzela do napastnika, zabijając go. Ojciec i córka uciekają razem, lecz po drodze Javier zostaje ciężko postrzelony. Rzuca za siebie bombę, której eksplozja niszczy dom i zabija wszystkich w środku. Choć oboje uciekają, Javier umiera z powodu odniesionych ran, a jego córka pozostaje w rozpaczy. Później widzimy zakrwawioną Eve w szpitalu, wpatrującą się w swoją pozytywkę. Podchodzi do niej Winston, właściciel nowojorskiego hotelu Continental. Mówi jej, że jej ojciec był dobrym człowiekiem i pragnął dla niej normalnego życia. Nie może zabrać jej bólu, ale zapewnia, że zabierze ją do rodziny Javiera, która się nią zaopiekuje. Wkrótce Winston prowadzi Eve do Ruska Roma, stowarzyszenia zabójców ukrywającego się pod przykrywką trupy tanecznej. Tam dziewczynka poznaje dyrektorkę, która pyta, czy potrafi tańczyć. Eve potwierdza, a dyrektorka mówi, że nauczą ją kierować gniewem, bo ci, którzy zabili jej ojca, nie mają prawa odebrać jej przyszłości. Potem Winston wręcza Eve monetę i obiecuje, że zawsze będzie przy niej, po czym odchodzi. Dziewczyna poznaje instruktora o imieniu Nogi, który wyjawia, że jej ojciec także należał do ich grupy i nosił przydomek Kikimora, mitycznego ducha symbolizującego ciemność, ale potrafiącego też chronić niewinnych. Akcja przenosi się dwanaście lat później. Eve ćwiczy balet z taką intensywnością, że aż krwawią jej stopy. Jej przyjaciółka Tatiana prosi, by się oszczędzała, ale Eve odmawia, nie może się doczekać, aż zostanie Kikimorą.
Oprócz baletu trenuje także walkę, broń i skradanie się. Choć początkowo przegrywa wiele starć, Nogi zachęca ją, by walczyła z całą siłą, nawet przeciwko dużo silniejszym przeciwnikom. Z czasem Eve staje się najlepszą uczennicą Ruska Roma. Pewnego dnia odkrywa, że Tatiana zniknęła. Zwraca się do dyrektorki, która wyjaśnia, że jej przyjaciółka nie miała instynktu zabójcy, jaki ma Eve, więc musiała odejść. Zdeterminowana dziewczyna ogłasza, że jest gotowa zostać kikimorą, więc dyrektorka daje jej test. Eve zostaje zaprowadzona do pokoju, gdzie czeka na nią kobieta, zabójczyni z dziesięcioletnim doświadczeniem. Test jest prosty: złożyć broń, załadować jeden nabój i zabić przeciwniczkę. Obie zaczynają działać, ale Eve okazuje się szybsza i strzela z precyzją, zabijając kobietę. Tej nocy Eve zauważa Johna Wicka, który przyszedł odwiedzić dyrektorkę. Podchodzi do niego i pyta, czy rzeczywiście jest legendarnym Babą Jagą. John potwierdza, a ciekawa Eve pyta, jak może stać się taka jak on. Wick spogląda na nią ze współczuciem i radzi, by porzuciła tę drogę, dopóki jeszcze ma na to czas. Niedługo później Eve otrzymuje swoją pierwszą misję. Ma chronić córkę wpływowego mężczyzny, który obawia się, że dziewczyna może zostać porwana dla okupu. Uzbrojona w pistolet z gumowymi nabojami, Eve przybywa do nocnego klubu, gdzie zauważa kobietę, którą ma chronić. Kobieta tańczy i dobrze się bawi, gdy nagle kilku mężczyzn w garniturach zaczyna zbliżać się w jej stronę. Eve szybko orientuje się, że to zagrożenie, i rusza na pomoc. Wywiązuje się brutalna walka. Początkowo liczniejsi przeciwnicy mają przewagę, lecz Eve wykorzystuje swoje szkolenie, uderzając z zabójczą precyzją i eliminując ich jednego po drugim. W końcu dostrzega przywódcę, który próbuje porwać kobietę, więc chwyta po drodze topór lodowy i atakuje go z furią, aż mężczyzna pada martwy. Kobieta zostaje ocalona. Po tej misji Eve oficjalnie staje się kikimorą i otrzymuje tatuaż identyczny jak jej ojciec, symbol, że nie ma już odwrotu. Akcja przenosi się dwa miesiące później. Eve opatruje rany w łazience po wykonanym zabójstwie i zauważa na telefonie dużą sumę pieniędzy przelaną na jej konto za wykonane zlecenie. Następnie opuszcza budynek i rusza samochodem, lecz nagle zostaje zaatakowana przez tajemniczy pojazd. Po zaciętej strzelaninie udaje jej się zabić napastnika, ale gdy ogląda ciało, ze zgrozą odkrywa ten sam dziwny symbol, który widziała na dłoniach morderców swojego ojca. Później spotyka się z dyrektorką i pokazuje jej odciętą rękę napastnika. Wyjaśnia, że jej ojciecowy zabójca miał identyczny znak i żąda odpowiedzi, kim są ci ludzie. Pragnie zemsty, lecz dyrektorka ostrzega ją, że ci, którzy noszą ten krzyż, nie przestrzegają żadnych zasad ani kodeksów. Należą do starożytnej sekty, starszej niż ruska Roma, i nie są to ludzie, z którymi można igrać. Niezadowolona z odpowiedzi, Eve udaje się do nowojorskiego hotelu Continental, by porozmawiać z Winstonem. Po krótkiej rozmowie zaczyna opowiadać o mężczyznach z tajemniczym symbolem, którzy zabili jej ojca. Winston waha się z odpowiedzią, ale Eve pokazuje mu monetę, którą jej dał, przypominając o obietnicy, że zawsze będzie przy niej. Nie mając wyjścia, Winston wyjawia, że ludzie ci należą do kultu będącego bezimienną siecią bez kraju i granic. Nikt nie wie, gdzie działają, ale jeden z ich członków, Daniel Payne, obecnie przebywa w hotelu Continental w Pradze.
Winston wykonuje telefon i dowiaduje się, że Daniel ma na głowie aktywny list gończy o wartości dwóch milionów dolarów i zajmuje pokój numer trzysta piętnaście. Przekazuje informację Eve, która dziękuje mu za pomoc i natychmiast wyrusza do Pragi. W następnej scenie Eve dociera do hotelu Continental w Pradze i rezerwuje pokój trzysta czternaście. W holu gromadzi się grupa zabójców, na czele której stoi kobieta o imieniu Lena. Kontaktuje się ona z snajperem obserwującym pokój Daniela z pobliskiego budynku. Snajper zauważa, że Eve zakrada się do pokoju Daniela i natychmiast informuje Lenę. Tymczasem Eve wchodzi do środka, by skonfrontować się z Danielem, ale ku swojemu zaskoczeniu znajduje tam małą dziewczynkę imieniem Ella. Ella pyta, czy przyszła zabić jej ojca, a gdy Eve na chwilę traci czujność, Daniel pojawia się z bronią w dłoni i celuje w nią. Eve szybko tłumaczy, że nie chce nikogo skrzywdzić, przyszła jedynie po odpowiedzi na temat morderców swojego ojca. W tym czasie snajper informuje Lenę, że oboje tylko rozmawiają, więc Lena natychmiast podwaja nagrodę za głowę Daniela do czterech milionów dolarów. Przyciąga to uwagę wielu zabójców, którzy ruszają w stronę pokoju, by go zlikwidować. Daniel dowiaduje się o nagrodzie i oskarża Eve, że naraziła ich na niebezpieczeństwo. Wyjawia jej też, że kult poluje na niego, by schwytać Ellę, ponieważ postanowił wychować ją z dala od ich wpływów. W tym momencie do pokoju wpadają zabójcy i rozpoczyna się intensywna walka, w której Daniel i Eve wykazują się niezwykłymi umiejętnościami. Daniel ostrzega ją, że nikt nie opuszcza kultu żywy i obiecuje pomoc, jeśli zgodzi się chronić jego córkę. Eve przyjmuje propozycję i razem opuszczają hotel, lecz wkrótce zostają zauważeni przez Lenę i jej ludzi, którzy okazują się członkami kultu. W chaosie Daniel zostaje pozornie zabity przez mężczyznę imieniem Dex, a Eve zostaje brutalnie pobita do nieprzytomności przez Lenę. Po schwytaniu Eli, Lena dzwoni do kanclerza, by zdać raport z sytuacji i wspomina o tajemniczej kobiecie, która niemal pokrzyżowała ich plany. W innym miejscu Eve opuszcza hotel i udaje się do handlarza bronią imieniem Frank, by kupić nowe uzbrojenie. Zaczyna wypytywać go o członków kultu i ich kryjówki, lecz mężczyzna odmawia z obawy o własne życie. W trakcie rozmowy kilku członków sekty wpada do sklepu, by ją zabić. Wybucha chaos. Eve chwyta kilka granatów i wykorzystuje je, by wysadzić napastników, po czym ucieka. Po śmierci wszystkich członków kultu Frank w końcu decyduje się pomóc Eve i zdradza jej rzekomą lokalizację ich bazy, znajdującą się w górach. Ostrzega jednak, że ci, którzy tam poszli, nigdy nie wrócili. Eve dziękuje mu i wyrusza w drogę, lecz wkrótce dzwoni do niej dyrektorka, wściekła z powodu jej działań. Nakazuje jej natychmiast wracać, bo naraża cały klan, ale Eve nie słucha i rozłącza się. Po pewnym czasie dociera do spokojnego miasteczka Hallstatt, gdzie wchodzi do kawiarni i zauważa pozytywkę z baletnicą, tę samą, jaką miała w dzieciństwie. Ogarnia ją fala nostalgii. Zamawia kawę, ale coś jest nie tak, lokal jest zbyt cichy, a ludzie zaczynają go opuszczać. Nagle do środka wpada mężczyzna i próbuje zaatakować Eve, co prowadzi do gwałtownej strzelaniny, podczas której kelnerka dzwoni po pomoc. Gdy Eve eliminuje napastnika, ucieka na piętro, by się ukryć, lecz tam napotyka uzbrojoną w nóż kelnerkę.
Próbuje ją uspokoić, ale kobieta rzuca się na nią z zamiarem zadania ciosu. Eve bez trudu ją rozbraja i zamyka, lecz z każdą chwilą przybywa coraz więcej ludzi. Wkrótce staje się jasne, że całe miasteczko jest siedzibą kultu. Kanclerz wydaje komunikat, rozlega się syrena, a na ulicę wychodzą mężczyźni, kobiety, dzieci, a nawet starcy, wszyscy z bronią. Eve walczy z całą siłą, ale w końcu zostaje pokonana i schwytana. Chwilę później pojawia się Lena, która po zobaczeniu tatuażu Eve potwierdza, że należy ona do Ruska Roma, po czym nokautuje ją. Tymczasem kanclerz rozmawia z Ellą, która okazuje się jego wnuczką. Wyjaśnia jej, że jej ojciec zdradził rodzinę i próbował ją uprowadzić, lecz rozgniewana Ella wykrzykuje, że go nienawidzi. Eve budzi się i znajduje naprzeciw siebie kanclerza, który zaczyna przesłuchanie. Tłumaczy, że niegdyś istniał pakt pokoju między jego kultem a Ruska Roma, ale teraz został zniszczony. Eve mówi, że działała samodzielnie, lecz kanclerz twierdzi, że to bez znaczenia. Wychodzi też na jaw, że to on wystawił nagrodę za głowę swojego syna Daniela, który próbował zerwać z dziedzictwem przodków, zabierając córkę z ich świata. Wściekła Eve oskarża go o zabicie swojego ojca, a kanclerz ze zdumieniem odkrywa, że jest córką Javiera. Odciąga Lenę na bok i szokująco ujawnia, że Eve jest jej siostrą. Zanim Lena zdąży zareagować, Eve chwyta za broń i otwiera ogień, zabijając wielu ludzi. Gdy jeden z kultystów próbuje ją zastrzelić, Lena strzela do niego zamiast do siostry, pozwalając Eve uciec. Nie dociera jednak daleko, bo Lena dogania ją i między siostrami dochodzi do brutalnej walki. Eve celuje w nią z pistoletu, a Lena wreszcie wyjawia prawdę o ich więzach krwi, co ją szokuje. Lena tłumaczy, że ich ojciec zdradził kult, zabierając ją ze sobą, a ich matka zapłaciła za to życiem. Eve broni ojca, mówiąc, że chciał tylko dać jej normalne życie. Kanclerz otrzymuje raport, że siostry rozmawiają zamiast walczyć i rozkazuje je zabić. Mężczyźni rzucają granaty, ciężko raniąc obie. Eve doczołguje się do Leni, która wyznaje, że miała dziewięć lat, gdy powiedziano jej, że jej siostra nie żyje. Mówi, że tęskniła za nią każdego dnia, po czym umiera w jej ramionach. Wściekła Eve rzuca się na kolejnych napastników, mordując ich bez litości. Chwyta krótkofalówkę i oznajmia kanclerzowi, że nie przestanie, dopóki on nie zginie. Wiadomość wstrząsa starcem, który natychmiast dzwoni do dyrektorki Ruska Roma, oskarżając ją o złamanie przymierza. Kobieta zapewnia, że Eve działała samowolnie, ale kanclerz nie chce słuchać i grozi, że cały ich klan poniesie konsekwencje. Dyrektorka obiecuje, że wyśle kogoś, kto zabije Eve, a wtedy zawrą pokój. Kanclerz przystaje na to, a ona decyduje się wysłać legendarnego Johna Wicka. Tymczasem kanclerz ogłasza publicznie, że nikt nie ma prawa się wtrącać i że wilk musi sam zapolować na swoją ofiarę. Po pewnym czasie John Wick dociera do miasteczka i staje twarzą w twarz z Eve. Daje jej wybór, może pójść z nim i żyć albo zostać i zginąć. Eve odmawia, kierowana pragnieniem zemsty za śmierć ojca. Rzuca się nawet na Wickę, a widząc jej determinację, zgadza się dać jej czas do północy.
Ma pół godziny, by dokończyć swoją misję, po czym on jej nie oszczędzi. Eve przyjmuje warunki. Wkrótce kanclerz dowiaduje się, że John pozwolił jej odejść i wpada w szał. Nakazuje całemu miastu rozpocząć na nią polowanie. Eve wdziera się do domów zabójców, eliminując ich z bezwzględną precyzją, aż dociera do zbrojowni pełnej śmiercionośnej broni. W tym momencie na ulicę wylewają się tłumy uzbrojonych obywateli. Rozpoczyna się rzeź, Eve używa wszystkiego, co ma pod ręką, broni palnej, materiałów wybuchowych, miotaczy ognia, siejąc totalne spustoszenie. Ludzie kanclerza próbują nakłonić go do ucieczki, ale ten odmawia, twierdząc, że żaden przywódca Hallstatt w dwustuletniej historii nie porzucił swojego stanowiska. Eve chwyta miotacz ognia i eliminuje kolejnych przeciwników, aż dostrzega Daxa, jednego z najgroźniejszych zabójców kultu. Mężczyzna ciężko ją rani i atakuje własnym miotaczem, lecz Eve odpowiada strumieniem ognia, który zderza się z jego płomieniami. Walka jest brutalna, a Eve zostaje przyparta do muru bez szans na ucieczkę. W chwili, gdy Dax ma ją dobić, z cienia pojawia się John Wick i strzela w jego miotacz, powodując eksplozję, która go zabija. Niestety, tym samym zdradza swoją pozycję, a na niego rzucają się kolejni napastnicy. Jednak legendarna Baba Jaga błyskawicznie ich eliminuje. Tymczasem kanclerz próbuje uciec z wnuczką, lecz Eve pojawia się i strzela w ich samochód, powodując wypadek. Stary mężczyzna wychodzi z auta i próbuje ją przekonać, że nawet jeśli go zabije, nic się nie zmieni, bo inni członkowie kultu i tak będą ją ścigać. Eve nie słucha i jednym precyzyjnym strzałem zabija go na miejscu. Po wszystkim odnajduje Elle i razem odchodzą z miejsca zniszczenia. John Wick tymczasem kontaktuje się z dyrektorką i informuje, że kanclerz nie żyje. Niedługo potem okazuje się, że Daniel przeżył, a jego córka odwiedza go w szpitalu. Eve natomiast pojawia się w hotelu Continental, gdzie Winston ostrzega ją, że choć odcięła wężowi głowę, ciało nadal będzie ją ścigać. Zostaje wykluczona z Ruska Roma i potajemnie idzie do teatru, by zobaczyć, jak jej przyjaciółka Tatiana tańczy. Chwilę później ogłoszony zostaje nowy kontrakt, pięć milionów dolarów za jej głowę. Film kończy się, gdy Eve otrzymuje wiadomość o nagrodzie i natychmiast opuszcza budynek, sugerując, że jej walka jeszcze się nie skończyła.